Cierpliwość, uprzejmość, dobroć. W jaki sposób Duch Święty wypracowuje w nas taki charakter? Z wielu możliwości wybrałam trzy przykłady. To, o czym mówimy, to trzy z dziewięciu przejawów owocu ducha. Mówiliśmy już o miłości, radości i pokoju. Dziś będziemy mówić o cierpliwości, uprzejmości i dobroci. Cierpliwość. Dlaczego w ogóle mówimy na ten temat? Ponieważ studiujemy dzieje apostolskie, doszliśmy do 19 rozdziału, kiedy Paweł trafił do Efezu, spotkał jakichś uczniów i zapytał, czy otrzymaliście ducha świętego, gdy przyjęliście wiarę. A oni powiedzieli: Nawet nie słyszeliśmy, że istnieje duch święty. Paweł wytłumaczył im Ewangelię. I później nałożył na nich ręce, Duch Święty stąpił na nich, mówili językami i prorokowali. I w działaniu Ducha Świętego przyglądamy się w kolejnych nagraniach. Te nagrania już były rok temu publikowane, ale uważam, że dobrze jest powtórzyć te tematy. Poza tym przybyli nowi słuchacze, których pozdrawiam. I teraz powiem to, co zwykle mówię na zakończenie. Czyli jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie za słowem. Więcej informacji w linku poniżej. W liście Jakuba w piątym rozdziale czytamy tak. Trwajcie więc cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i Wy, bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca Wasze, bo przyjście Pana jest bliskie. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, abyście nie popadli pod sąd. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie bracia proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Oto wychwalamy tych, co wytrwali. Słyszeliście o wytrwałości Hioba, i widzieliście końcową nagrodę za nią od Pana, bo Pan jest pełen litości i miłosierdzia. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas i modlił się usilnie, by deszcz nie padał, i nie padał deszcz na ziemię przez 3 lata i sześć miesięcy. I znów błagał, i niebiosa spuściły deszcz, a ziemia wydała swój plon. Jeżeli chodzi o cierpliwość, to są takie dwie rzeczy. Tutaj cierpliwość i wytrwałość, jak widziałeś w tym tekście, są zamiennie używane. Moje oso moja osobista definicja, jak się wtedy zachowywać, kiedy na coś długo czekamy, jest taka: wytrwałość w działaniu, cierpliwość w oczekiwaniu. Wytrwałość w działaniu, cierpliwość w oczekiwaniu. Kilka przykładów takich z życia. Pierwsza rzecz. Kiedy w pewnej miejscowości e, zacząłem pracę ewangelizacyjną i naprawdę długo, długo, bo ponad rok, nic się nie działo. Nie było poza dwoma osobami. Pod koniec tego pierwszego roku dołączyła trzecia osoba, nikt inny się nie nawracał, i wydawało się, że wszystkie możliwości do głoszenia Ewangelii są zamknięte. Ale widziałem jedno: Bóg mnie tam postawił, więc wytrwałość w działaniu. Wytrwale działałem, robiłem. Oczywiście ktoś patrząc z boku, i ja sam patrząc z boku z perspektywy lat, które minęły, powiedziałbym: To było głupie działanie. Powinienem to inaczej zrobić, albo tam to inaczej zrobić. Tak rozumiałem wtedy rzeczywistość, takie możliwości widziałem, więc zrobiłem wszystko najlepiej jak tylko mogłem. Ale druga rzecz cierpliwie oczekiwałem. Boże, tak jak Hiob, który był w trudnej sytuacji, ale on cierpliwie czekał, że ty odpowiesz. I chociaż jego przyjaciele, którzy chcieli mu pomóc, jednak źle mu doradzali, przez co Bóg ich upomniał później przez proroka Elichu. Ale Hiob cierpliwie czekał: Boże, ty widzisz, ty odpowiesz. Mamy Eliasza i tam zachętę, że był człowiekiem podobnym do nas. On też cierpliwie wyczekiwał. Są rzeczy, na które w życiu musimy poczekać. Dlaczego? Nie wiem, ale wiem, że jeżeli robimy te dwie rzeczy, czyli wytwale, robimy to, co możemy. i cierpliwie oczekujemy, że Bóg zadziała, zobaczymy Jego odpowiedź. Pamiętam taki moment, jak 16 lat temu pewni ludzie podeszli do mnie po nabożeństwie i zapytali, czy ja wierzę w proroctwo. Ja mówię tak, słuchaj, jesteśmy gośćmi z Kanady, tutaj byliśmy. W czasie, kiedy głosiłeś słowo, myślę, że mam dla ciebie słowo prorocze, i powiedziała mi kilka rzeczy, które rzeczywiście uwiarygodniły mi, że to mógł mówić Bóg, ponieważ powiedziała rzeczy nie jakieś bardzo osobiste, ale takie, które naprawdę wydarzyły się w moim życiu. I powiedziała ta osoba tak. Bóg da ci broń, która jeszcze nie istnieje. Chodziło oczywiście nie o broń do walki fizycznej, ale broń do walki duchowej. I ja myślałem, że to się stanie w przeciągu pół roku. To się stało po 15 latach. W pewnym momencie już zapomniałem nawet o tym proroctwie. Mam taki zeszyt, i zapisuję jakieś słowa, które mam wrażenie, że Bóg do mnie powiedział albo inni mi przekazali. I co jakiś czas weryfikuję. Niektóre przekreśliłem i napisałem. Fałszywe proroctwo. Przy niektórych napisałem, że część się spełniła, a część nie. A przy niektórych dalej oczekuję, a niektóre wypełniły się całkowicie. Różnie bywało, dlatego Biblia mówi, żeby badać proroctwa, ale mniejsza o to. Chodzi o to, że 15 lat ja, mimo że zapomniałem o tym proroctwie, nie zapomniałem o tym pragnieniu, bo to prostu dotyczyło pewnego pragnienia. I wytrwale działałem, tak jak umiałem, modliłem się i Bóg odpowiedział. Myślę, że jednym z powodów, dla których tak długo czekamy, jest to, że Bóg musi ukształtować nas. Bo to problem nie jest z Bogiem, tylko z nami. Widocznie tyle czasu Bóg potrzebował dla mnie. Kolejna cecha: uprzejmość. Też list Jakuba, dzisiaj tylko list Jakuba. Trzeci rozdział. Kto spośród was jest mądry i rozsądny, niech wykaże się w swoim nienagannym postępowaniu uczynkami dokonanymi z łagodnością właściwą mądrości. Natomiast jeżeli żywicie w sercach waszych gorzką zazdrość i skłonność do kłótni, to nie przechwalajcie się i nie sprzeciwiajcie się kłamstwem prawdzie. Nie na tym polega stępująca z góry mądrość, ale mądrość ziemska, zmysłowa i szatańska. Gdzie bowiem zazdrość i rządza sporu, tam jest bezład i wszelki występek. Mądrość zastępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Przykład, który tutaj wybrałem, no to jest jakby jasny: uprzejmość dotyczy sytuacji, kiedy ktoś nie jest w stosunku do nas uprzejmy. I gdzie to możemy łatwo zauważyć? W mediach społecznościowych. Bardzo współczesny przykład, ale media społecznościowe niestety wydaje się, że uaktywniły w niektórych tą ciemną stronę mocy, która i tak w nich była. To nie dlatego, że pojawiły się media, to się w nich uaktywniło tylko oni poczuli się, nie wiem, swobodniej, nie muszą patrzeć w twarz osobie, której mówią, czasami mają konta anonimowe różnie to bywa. Ale myślę, że jedna z najgorszych rzeczy to jest to, kiedy chrześcijanie zwalczają innych chrześcijan w mediach społecznościowych. I oczywiście ja rozumiem, mówię teraz bardzo sarkastycznie, ja rozumiem, że to chodzi o to, żeby ostrzec przed zwiedzeniem, że tamci są niebiblijni. Serio? Ty jesteś biblijny, nigdy nie zbłądziłeś, jesteś pewien, że teraz nie błądzisz. A nawet jeżeli, to czy rzeczywiście, czy to jest mądrość zmysłowa i szatańska? Czy to jest mądrość wstępująca z góry? Jaka ona jest? Ta szatańska jest zazdrość, rządza sporu, a ta druga jest skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia. Więc musimy naprawdę badać swoje serce i patrzeć na to, jak zachowujemy się względem ludzi, którzy źle zachowują się względem nas. Dlaczego? Bo jeżeli zachowujemy się źle, to zasmucamy Ducha Świętego. I tłumimy jego działanie w naszym życiu. I potrzebujemy być tutaj wrażliwi. Duch Święty jest osobą, my jesteśmy jego świątynią. I kiedy go zasmucamy, to powinniśmy przeprosić. Ale musimy pamiętać, że jeżeli zasmuciliśmy Ducha Świętego pod względem braku uprzejmości, to też zraniliśmy ludzi, których też potrzebujemy przeprosić albo odwołać to, co powiedzieliśmy. To nie są łatwe sprawy. Ja wiem, ja też chciałbym się godzinami modlić w językach, uzdrawiać chorych, wyrzucać demony. Jednak zbyt wielu ludzi, którzy to robiło, zaniedbało w sobie owoc ducha i koniec ich życia nie był radosny. Więc uprzejmość jest ważną cechą. Uprzejmość uaktywnia się wtedy, kiedy inni są nieuprzejmi względem nas. Trzeci, ostatni dzisiaj przejaw owocu ducha to jest dobroć. Liz Jakuba, drugi rozdział. Jaki z tego pożytek bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie im idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedźcie do syta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co to się przyda? Tak też i wiara, jeżeli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć: Ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz, lecz także i złe duchy wierzą i drżą. Nie chcę tu wchodzić w kwestie teologiczne, tylko wyjaśnić prostą rzecz. Jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, ale dowodem tego, że zostaliśmy zbawieni, są owoce dobrych uczynków. One są skutkiem tego, że zostaliśmy zbawieni. Same dobre uczynki nas nie zbawiają. Ale przykład tutaj, który chcę podać, drastyczny, bo na drastycznych widać najlepiej, ale potem przejść do bardziej naszego, pewnie większości z nas. A więc ten drastyczny przykład. Billy Graham, żyjący już ewangelista, który naprawdę setki milionów ludzi usłyszały Ewangelię, e, głoszoną na stadionach, przez radio, telewizję, programy, książki, kasety, Niesamowite powołanie, i człowiek, który do końca zachował czystość względem Ewangelii w swoim przesłaniu, ale też czystość względem Boga bez żadnych skandali w jego życiu. Więc któregoś razu po jednej z ewangelizacji w jednym z miast amerykańskich przyszedł do niego człowiek i mówi: Tak, nawróciłem się, dzięki Bogu, mówi: I dzięki Tobie. A teraz chcę Ci powiedzieć, że chcę być jak najlepszym gangsterem chrześcijańskim gangsterem. Mówi, słucham, ja byłem gangsterem, nawróciłem się i dalej chcę być gangsterem. Wiesz, i teraz chciałbym z tobą porozmawiać, jako chrześcijański gangster, które rzeczy mogę robić, a których nie mogę? On mówi, nie, no nie możesz być chrześcijańskim gangsterem. Jeżeli jesteś gangsterem, nie będziesz chrześcijaninem. I on mówi, no a jak ktoś się nawrócił i był lekarzem? No to jest chrześcijańskim lekarzem. Będzie teraz etycznie postępował, nie będzie brał łapówek, yy, będzie uczciwy w stosunku do pacjentów, będzie się bardziej przykładał do pracy. Kiedy rozmawiali, ten człowiek odszedł zasmucony i mówi, no nie wiem, namieszałeś mi teraz w głowie. Ja nie zrezygnuję z gangsterki, ale nie chcę też zrezygnować z Jezusa. Nie wiemy, jak ta rzecz się skończyła, ale wiem jedno. Potrzebujemy troszczyć się o tych, którzy są w trudnej sytuacji. Dobroć pokazuje się wtedy, kiedy... Przez to, jak troszczymy się o tych, którzy są w trudnej sytuacji. I oczywiście są ludzie, którzy nadużywają, którzy wykorzystują. Tak, potrzebujemy być w tym mądrzy, absolutnie. Natomiast robiąc to w mądry sposób, musimy wiedzieć jedno: potrzebujemy to robić. Troszczyć się o ubogich, troszczyć się o dzieci w trudnej sytuacji, troszczyć się o samotnych ludzi. Możemy to robić na tysiące sposobów. To mogą być pieniądze, to mogą być dobre słowa, to mogą być odwiedziny, ale to jest to, do czego Duch Święty będzie nas pobudzał, on będzie nam przypominał takich ludzi, on będzie nas uwrażliwiał na takich ludzi i potrzebujemy podjąć działania. Czasami to będą jednorazowe działania, komuś zrobisz jakieś większe zakupy na święta, a czasami to może być systematyczne, raz w miesiącu chodzenie do domu, pomocy społecznej i po prostu spędzanie czasu z tymi ludźmi. Różne sposoby mo mogą być, ale pamiętaj, że Duch Święty będzie nas do tego pobudzał. Będzie nam pokazywał ludzi, którzy potrzebują pomocy, i będzie nas uwrażliwiał, abyśmy im pomogli. Prośmy ducha świętego, aby te trzy cechy, o których dzisiaj mówiliśmy cierpliwość, uprzejmość i dobroć wypracowywał w nas, a my byśmy byli otwarci i współpracowali z nim. Duchu święty, znowu przychodzimy do Ciebie, abyś Ty wypracował w nas swój owoc. Daj nam wytrwałość w działaniu i cierpliwość w oczekiwaniu na Twoją interwencję. Bez Ciebie nie jest to możliwe. Bez Ciebie poddamy się i zabraknie nam sił. Bez Ciebie zniechęcimy się i rozgoryczymy nasze serca. Ale Ty możesz dać nam wiarę, cierpliwość i wytrwałość w tym wszystkim, o co prosimy. Duchu Święty, wypracuj w nas uprzejmość, aby wtedy, kiedy inni ranią nas słowami i swoim zachowaniem, abyśmy mieli wycofać się, abyśmy mieli prosić Ciebie o pomoc i abyśmy odpowiedzieli życzliwym słowem. I nie podejmowali tego, co prowadzi do kłótni, sporu i złych owoców. I Duchu Święty, wypracuj w nas dobroć. Daj nam wrażliwość na tych, którzy są ubodzy, którzy są w o wiele trudniejszej sytuacji niż my. I pokaż nam, jak mamy im pomóc: czy jednorazowo, czy też przez systematyczne działania. Duchu Święty, my przychodzimy w bezradności do Ciebie. Prosimy Cię, działaj w naszym życiu i prowadź nas. Amen.